Jest 26 maja, Dzień Matki, a na niebie bardzo, bardzo dziwne zjawisko. Jest trochę tęczy, mrok, słońce gdzieś tam z tyłu, no niesamowity efekt. Kamera tego kompletnie całkowicie nie oddaje. Zresztą ja z kamerowaniem tak trochę na bakier. A tymczasem dzisiaj przyszła do nas paczka, ale z DKMS-u. Waldek jest podopiecznym tej fundacji, która działa już od 13 lat chyba w Polsce. Jest taką niezależną organizacją non-profit i jednocześnie w Polsce największym ośrodkiem dawców, to się nazywa fachowo dawców krwiotwórczych komórek macierzystych. Przy okazji chcę powiedzieć, że każdą, każdą przesyłkę, która przychodzi do nas, filmuję, bo jest to forma podziękowania i jednocześnie też informacja dla darczyńcy, że przesyłka dotarła. Wiem, że 2 czy 3 idą z zagranicy, więc trwa to dłużej, no bo w końcu mamy XXI wiek i gołębie pocztowe są po prostu przeciążone. Co zresztą czasami widać, jak niektórzy z Was znajdują ptasie obrączki. No trochę makabryczne, <laughs> wiem. Dzisiaj mam ciężki dowcip. Ale za to wciąż mam misję. O tej misji przypomniała też Natalia, która prowadzi 2 kanały, Zdrapkowy Kosmos, gdzie drapie sobie drapeczki, oraz Moje życie w Polsce. A ja wiem, że ta misja będzie trwała bez względu na to, co się stanie z Waldkiem.
No. Też palce. Dobra. Waldemar, w tym szczególnym dla nas miesiącu, który obchodzimy Światowy Dzień Walki z Nowotworami Krwi, pragniemy gorąco podziękować za to, że chciałeś podzielić się z nami swoją historią. Życzymy Ci i przede wszystkim dużo zdrowia, wielu powodów do radości, cudownych ludzi wokół, którzy będą Cię wspierać i inspirować każdego dnia. Jako podziękowanie wysłałem dla Ciebie naszego anioła. Podobne anioły wędrują naszych dawców, którzy dali szansę na życie pacjentom potrzebującym pomocy.
Pokaż mi karteczkę, bo tutaj anioł chyba będzie tutaj, wiesz? O tu.
Tak, wiem. Domyśliłem się. Ale przynajmniej jest ciasto!
Światowy Dzień Walki z Nowotworami Krwi. To jest, myślę, bardzo ważne, bo żyjemy w czasach, kiedy tych nowotworów jest niestety dramatycznie dużo. Kiedy ostatnim razem czekaliśmy w przylądku na kardiologa, w kolejce z nami z oddziałów były same maluchy. To jest taki torcik. Nie chciałabym go tutaj zmasakrować palcami.
Torcik wedlowski, mniam, mniam. Ale Waldziu i tak za bardzo nie będzie mógł go jeść, bo tam jest po prostu czekolada, a przy takiej ilości leków z kolei duża ilość słodkiego po prostu nie jest dobra.
Akurat kiedy już skończyłem otwierać.
I to jest anioł i on jest pewnie ręcznie robiony. Także delikatnie, bo nie wiemy, z jakiego jest materiału.
Ale pewnie z soi chyba. Czy jak...
Może być z masy solnej, może być z gipsu.
Ewentualnie zobaczę obydwu naraz.
Kiedy okazało się, że żadne z rodzeństwa nie może być dawcą, właśnie DKMS bardzo nam pomógł. Były organizowane akcje, to się nazywa Dzień Dawcy. One były organizowane w różnych miastach. DKMS ma taką możliwość i to dla mamy, która czeka na informację, że ten dawca jest, to jest bardzo dużo.
Dobra, już się do niego dobrałem. No to chyba jest z gipsu. Poznaję po materiale.
Dawcą może zostać każdy między 18 a 55 rokiem życia. Wiadomo, musi być zdrowy i tak dalej.
Aż mi się przypomniał ten święty Mikołaj, którego robiłem w przedszkolu.
To jest aniołek, jaki on jest ładny.
No, ładny. Serduszko najlepsze.
Także pamiętajcie, warto być dawcą. Tak jak mówiłam, nami opiekuje się DKMS, ale jest też kilka innych tego rodzaju fundacji. Wiem, że w większych miastach, przy niektórych szpitalach też funkcjonują punkty pobrania. Tam już wtedy nie mazia się patyczkiem, ale oddaje się krew, która jest szczegółowo badana. A DKMS na przykład właśnie organizuje takie akcje, jak Dzień Dawcy Szpiku. To są akcje imienne. Na takich ulotkach z tyłu jest zawsze informacja, no wiadomo, na początku czym jest DKMS, później jakie są uwarunkowania prawne, jak to się odbywa technicznie, a później są bardzo króciutko opisane dwa sposoby pobrania szpiku. Jeden z krwi obwodowej, a drugi z talerza kości biodrowej. To już jest pod narkozą. Ale żeby nie było tak strasznie poważnie, pamiętacie muchę, którą sobie wynalazłam na placu targowym? Jestem wścibska, więc troszeczkę sobie o tej musze poczytałam. I to jest popielniczka, o której jeszcze za chwilę opowiem. Jest z Wielkiej Brytanii. A pamiętacie tą <laughs> wielką szuflę? Niestety nie jest srebrna.
Pochodzi z lat 50. XX wieku, z tego co udało mi się znaleźć, ale jest tycia, jest ładnie zdobiona, no i też ma jakąś tam swoją historię. A dzisiaj zafundowałam sobie na Dzień Matki takiego lwa. Też z naszego targowiska. I oczywiście też pokusiłam się o to, żeby coś o nim znaleźć. Jak widać, ma wybitą nazwę Gilead, nie jest jakoś sygnowany. I to Gilead to nazwa jednocześnie rzeki, tamy, no i w pewnym sensie też tego lwa. Jego twórca był belgijski artysta Antoine Félix Bouré i jest twórcą wielu monumentalnych lwów. A tymczasem wracamy do muchy, która, jak mówiłam, jest popielniczką, wytworem brytyjskim firmy Lloyd Pascal and Corporation. Ta firma powstała w 1919 roku i początkowo specjalizowała się tylko w wyrobach z mosiądzu. Robili wszelkiego rodzaju okucia do mebli, wagonów kolejowych, klamek do różnego rodzaju szaf i komód. A w połowie XX wieku wprowadzili różnorodność, stolarkę, później nowoczesną lakiernię, czyli wiadomo, szli z duchem czasu. Także koledzy na brytyjskiej ziemi, czasem jak znajdujecie jakieś okucia albo jakieś klameczki, to mogą to być właśnie wyroby firmy Lloyd Pascal and Corporation. Firma też była jednym z prekursorów stylu belgijskiego na angielskiej ziemi, który polegał na połączeniu minimalistycznie naturalnych materiałów: kamienia, drewna i mosiądzu. A ta łyżeczunia też jest z firmy o starych tradycjach, bo to jest szwedzka firma, która powstała w 1888 roku. I wyczytałam, że to była łyżeczka dołączana do tabakierek ze snusem. Taka ciekawostka. No i tutaj mój najnowszy nabytek, lew z Gilead. To jest monumentalna rzeźba uformowana ze 183 bloków piaskowca. Tutaj widać, gdzie stoi na tej przeogromnej tamie. No i to lwiątko waży 300 ton i ma ponad 13 metrów wysokości. Sama tama powstała w latach 70. XIX wieku, a chodziło o zaopatrzenie w wodę przemysłu wełnianego, który w tamtym rejonie się bardzo intensywnie rozwijał.
Dostałam jeszcze taką łyżeczkę. Ona ma z tyłu sygnowanie, że jest Made in Holland. Nie jest srebrna. Próbowałam coś znaleźć na jej temat i tutaj to już zupełnie czarna magia. Jedyne, co znalazłam, to takie zdjęcie z opisem łyżeczka. Jak ktoś coś wie, to dajcie znać. Dziękuję.